Ja już z tą sztuką trochę lat działam i współpracuję i ona w różnych momentach, na różnych momentach mojego życia służyła mi w różny sposób. Miałem też takie momenty, w których w wyniku ilości stresu albo zmartwienia nie byłem w stanie jej uprawiać, nie byłem w stanie żadnych korzyści z niej wyciągnąć, bo jest może nie jedyna, ale jedna sytuacja, która sprawia, że właśnie odcina nam dostęp do prawej półkuli. Jest to stres. I tak jak sztuka może pomóc w trudnych emocjach albo w ogóle w czuciu emocji, a tak jeżeli jesteśmy w trybie przetrwania, jesteśmy zalęknieni, jesteśmy zestresowani, czujemy się źle, boli nas głowa i tak dalej, to tak naprawdę możemy szarpać się na kartce papieru albo na płótnie, ale generalnie nie będziemy w stanie być zainspirowani. To nie będzie jakiś budujący tryb. I ostatnio słucham książki Marty Beck i ona w ogóle bardzo fajnie się wypowiada a propos tego, że sztuka jest w stanie pomagać, ale mówi wyraźnie o tym, że właśnie jeżeli jesteśmy w stanie stresu, to że nie jesteśmy w stanie tworzyć, tylko musimy się najpierw uspokoić i dopiero później możemy myśleć o tym, żeby sztuka jakby przedłużała nasz moment spokoju albo autorefleksji. Więc jest to o tyle ważne i dlatego chcę Wam powiedzieć o tym, jak to u mnie wyglądało, jak ze stresem sobie staram radzić teraz, żeby jak najczęściej ta sztuka w moim życiu się pojawiała. No ja przez jakiś czas dłuższy ostatnio właśnie oddaliłem się od działań plastycznych, artystycznych i to właśnie z tego faktu, że nie byłem w stanie łapać momentów spokoju. Moje życie było chaotyczne. Nie decydowałem o tym, co chcę robić. Byłem gdzieś po środku. Oczywiście tam się też łączy w ogóle etap tego, że się musiałem poświęcić dla innych. Mam na myśli, że miałem małe dziecko, więc to jest też bardzo normalne, że to nasze życie się zmienia. Ale było w tym więcej, że właśnie nie miałem dostępu do emocji w swoich własnych, tylko gdzieś tam byłem w stresie. I również na tych warsztatach, które udało mi się zrobić, czyli właśnie warsztatach oddechowych, dużo się dowiedzieliśmy a propos przepony.
oddychania przeponowego i tego, że jak kojarzycie, że boli nas żołądek, jak jesteśmy zestresowani, oprócz tego trzeba powiedzieć, że ten element stresu i ten tryb fight and flight, tak zwany po angielsku, czyli faktycznie widzenie tunelowe, ból głowy, napięcie ciała, trochę identyfikujemy jako ból żołądka, no to jest to również związane właśnie z napięciem przepony, która jest odpowiedzialna w dużej mierze za nasze funkcje oddechowe, czy za pełny oddech. Więc jeżeli dochodzi do napięcia ciała, to również dochodzi do napięcia tamtej części ciała. No i przez to gorzej nam się oddycha, przez to czujemy ten ból brzucha właśnie, czy tak żołądka, czy nad żołądkiem, bo właśnie w tej części, w tej sekcji pod płucami, na końcu klatki piersiowej, żebrowej klatki, ta przepona się znajduje. I jednym z takich elementów, które bardzo mocno wpływają na to, żeby móc się uspokoić, to jest aż dzisiaj obsłuchany i przesłuchany w sensie oddech. Natomiast magicznie dobrze on wpływa na to, żeby móc się trochę uspokoić, żeby to nasze ciało nie było takie spięte, bo jeżeli ono jest bardzo spięte, no to nie jesteśmy w stanie dosłownie rysować i malować, nie jesteśmy w stanie wyciągnąć pewnych drobnych elementów, które będą drobnych, wymagających naszej uwagi i dokładności elementów na kartce. Więc możemy chcieć to zrobić, ale nie być w stanie z racji po prostu mniejszej kontroli ręki, drżenia ręki i tak dalej. I w ogóle jak jesteśmy w tym trybie, to praktycznie chcemy jak najszybciej skończyć to robić, żeby tylko jakby zagasić pożar, który czujemy, że jest wokół nas. Więc jest to generalnie bardzo, bardzo kiepskie. No i na początku, przed tym jak zaczniecie cokolwiek robić plastycznego, to dobrze jest się po prostu uspokoić. Uspokoić się możecie chociażby właśnie poprzez oddech. Są jeszcze inne techniki, o których może będę chciał wspominać, bo faktycznie potrzebne by mi było to, żeby je poznać. Natomiast ten oddech, my w ogóle myślimy, że powinniśmy oddychać płucami, czyli w ramach dosłownie nabierania powietrza to klatka piersiowa powinna się zwiększać. Natomiast jeżeli ktoś z Was, któraś z Was kojarzy oddychanie jogowe tak zwane, to jest to oddychanie właśnie brzuchem. Brzuchem, ale tą właśnie tak naprawdę częścią przeponową jak gdyby, czyli jest to to rozszerzanie przepony. Jeżeli jest dosyć prosty sposób namierzenia tego. Jeżeli jedną rękę, lewą na przykład, położycie na klatce piersiowej swojej, a drugą położycie w tej górnej części właśnie tutaj żołądkowej, i zaczniecie oddychać, to powinniście zwiększać powierzchnię, czy jakby powinna się ruszać prawa ręka, ta dolna, a lewa powinna pozostawać praktycznie w tym samym miejscu. I jak oddychacie, to oddychacie trochę do przodu, ale generalnie chcecie poczuć tutaj boki i tył tak naprawdę tego odcinka lędźwiowego. I jak tak naprawdę uda Wam się wziąć taki głęboki oddech właśnie z przepony, i nie jeden, tylko kilka najlepiej, a też jeżeli w ramach tego oddychania będziecie wciągali powietrze przez kilka sekund, możecie je nawet zatrzymać na chwilę i w wolny sposób, tak jakbyście zdmuchiwali świeczkę, będziecie to powietrze wypychali z siebie i postaracie się, żeby te proporcje były dłuższe w czasie, czyli na przykład żebyście przez 3 sekundy robili jedno, wstrzymali na 2 sekundy i przez 3 sekundy wydychali, to zobaczycie ogromną zmianę. To jest po prostu biologiczne. To jest informacja bezpośrednia dla mózgu, że nie dzieje się nic takiego stresogennego tak naprawdę. Są to nasze stare, prymitywne reakcje organizmu do tego, że dzieje się coś strasznego. I oczywiście nie mówię, że się nie dzieje, tylko ja mówię o tym, jeżeli mamy dziwne poczucie tego albo myśli, które za nami chodzą i nie dają nam spokoju, to właśnie jest to przepiękny sygnał dla mózgu naszego, że słuchaj, tak naprawdę to nie jest kwestia życia i śmierci. Ja teraz nie muszę uciekać przed tygrysem, tylko mam dziwne myśli a propos martwienia się, a propos pracy, a propos maila, a propos zdrowia mojego czy bliskich, ale że tak naprawdę to nic się teraz nie dzieje, albo że i tak wszystko się w czasie rozegra. Mówię o tych technikach oddechowych i o tym wszystkim, co mówię od początku tego kanału, dlatego że bardzo ważne jest to, żeby być w pewnej kondycji, żeby wykonywać działania plastyczne. Że tak jak powiedziałem na początku, zestresowany organizm i umysł nie jest w stanie wejść w proces artystyczny. W sensie możemy coś wypluwać, możemy coś zniszczyć, jak jesteśmy w tamtym trybie, ale trochę trudno jest coś stworzyć w tamtym momencie. Więc zbudowanie tej podstawy do tego, żeby zyskać i przeznaczyć na to czas, mówiłem o tym we wcześniejszym odcinku, żeby ten czas znaleźć poprzez mówienie nie, budowanie barier swoich, żeby spisywać sobie swoje przemyślenia, żeby być w okresie refleksji, żeby mieć nad czym pracować, jak już ta kartka się przed wami pojawi.
Dzisiaj mówię o technikach takich relaksacyjnych w sensie oddechowych. To wszystko jest w ogóle budulec do tego, żebym ja mógł Wam zacząć mówić o kolorach, albo o światłocieniu, albo dawać Wam jakieś hasła wywołujące dla art journalingu. To w ogóle to ja będę gadał i Wy będziecie tylko słuchać w tym momencie, a to ani nie będzie się to łączyło w ogóle z żadną praktyką działania, dlatego że będziecie w takim stanie, gdzie nie macie na to kompletnie czasu, gdzie nie jesteście w jakiejś kondycji psychofizycznej, żeby to robić. Więc bardzo ważne jest dla mnie zbudowanie tego przeświadczenia waszego o tym, że te elementy są ważne, żeby zacząć coś robić. I nie chodzi o to, żeby odsuwać robienie rzeczy, ale żebyście mieli świadomość tego, że to jest część naszego życia, naszego funkcjonowania, że w takiej jakiej kondycji będę, tak też mogę albo nie mogę czegoś zrobić. I że to jest tak połączone ze sobą, że plastyka, sztuka to nie jest tylko zrobienie obrazka na kartce czy na płótnie bez względu na to, jak się czuję, albo że nie są to tylko umiejętności techniczne, bo wtedy jesteście kompletnie niepołączeni z tym, co robicie. To nie jest wtedy wasze. Jeżeli nie wiecie, dlaczego to robicie, o czym to jest, jak się czuję podczas tego, co to może mi dać, co chcę przez to powiedzieć i tak dalej. I czujecie się źle i wasza kondycja jest kiepska, jesteście zmęczeni, to nie jesteście, to jakby możecie coś narysować, tak jak każdy z nas jest w stanie zawsze coś narysować, ale rozumiecie, że to nie będzie miało żadnego, że to nie będzie wpisane w żaden proces, że to nie będzie łączyło się z jakimiś przemyśleniami waszymi, że to nie będzie, nie możecie powiedzieć, to jestem ja w tym momencie. A trochę to, do czego, co ja uprawiam ostatnio i do czego chcę was przekonać, to jest to, żeby w ogóle to, co się pojawia w waszym szkicowniku, na płótnie, w rzeźbie i tak dalej, to żeby to był taki wasz pamiętnik, wasz dziennik tego, jak się czułem w danym momencie. To jest niesamowite, jak później można właśnie spojrzeć wstecz, zobaczyć wasze prace i naprawdę wiedzieć, że to jest z okresu, gdzie ten gest jest tak silny i kolory są tak ciemne, dlatego że w ten sposób się czułem. A tutaj był dzień, w którym znalazłem przestrzeń i czułem taką harmonię i że znajduję na to czas, czyli jakby dbam o siebie. To jest wszystko tak ważne. Dlatego nie chcę się dzielić, czy nie od początku chcę zacząć dzielić się z wami trikami technicznymi, albo taką wiedzą typową, albo odpowiadać na pytania techniczne, technologiczne, tylko żeby powiedzieć wam, że życie twórcy Życie artysty to jest coś więcej niż tylko tworzenie obrazka. Że całą postawą i czynnościami, tym, na co spędzacie czas, czemu dajecie swoją uwagę, zachodzi tak korzystny proces właśnie tego, co daje sztuka, co tworzy kultura w nas, ze swoimi mediami, przedmiotami, ideami, czy w końcu inspiracją. Jeżeli z czymś się mierzycie takim i możecie się podzielić, jakie znajdujecie sposoby na to, żeby to pokonać, czy okiełznać, tańczyć z tym, przytulić to, różnie to się nazywa. Na pewno nie chodzi o to, żeby z tym walczyć w sensie, żeby być w opozycji, tylko żeby to jakby opanować, czy zaakceptować, ale współpracować z tym, to się dzielcie. Ja w ogóle głodny jestem tego, żeby to była taka interakcja. Ten sposób zupełnie taki mój gadania i takiego nauczania, jednostronnego monologu mało mi daje, czy nie jest tym, czego ja szukam. Jak prowadzę warsztaty moje plastyczne, to się na maksa cieszę z tego, że mogę ludzi o coś zapytać w ogóle, że wraca do mnie jakaś informacja, że mogę zobaczyć ich twarze, ich miny i tak dalej. Tutaj takiej sposobności nie mam. Może kiedyś będę, jak będę chciał coś rozbudowywać w tym kierunku. Ale komentarze, lajki nawet są tym elementem, który może tą jakąkolwiek interakcję pomiędzy nami wywiązać. Bo ja jestem człowiekiem, który na maksa lubi interakcję międzyludzką, wpływ na siebie, rozwijanie siebie nawzajem. I to możecie właśnie zrobić w komentarzu pod tym filmem. Możecie też go udostępniać oczywiście te filmy, żeby inni mogli czerpać korzyść z tego, z tych praktyk i może znajdowali właśnie czas dla siebie, żeby to był powód na to, żeby samemu posiedzieć i coś porobić. Nie po to, żeby stać się malarzem. A co ty będziesz malarzem teraz? Tylko tak naprawdę po to, żeby po prostu mieć powód do tego, żeby w ogóle spędzić ze sobą trochę czasu. Albo wyluzować, albo zwolnić. Więc dzielcie się też tym. Ja wiem o sobie coraz więcej. Jak robię te filmy, spisuję myśli i działania. Więc cieszę się, że ten temat, ten projekt podejmuję. Za dzisiaj Wam dziękuję. Spokojnego i dobrego czasu Wam życzę, z dbałością o siebie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.